Witaj, duchu światła. On nie potrafi zapomnieć, coś w nim mówi, że coś wciąż żyje, niewidzialny płomień, który bije mocno mimo odległości i milczenia. Ta wiadomość ma na celu ujawnienie tajemnicy, która często pozostaje ukryta w sercu kochającego, ale nie potrafiącego wyrazić swoich uczuć. Dziś, aż do końca tej wiadomości, odkrycie będzie zaskakujące i przemieniające, przynosząc jasność i ukojenie tej głębokiej więzi, która przekracza czas i przestrzeń. Energia, która wciąż go do ciebie przywiązuje, jest prawdziwa, a zrozumienie tego może być kluczem do uzdrowienia i spotkania, na które tak bardzo czekasz. Droga duszo, polub ten film, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, aby ta wiadomość mogła dotrzeć do większej liczby serc potrzebujących codziennych błogosławieństw oraz słów pokoju i duchowego ukojenia. Coś tętni w jego wnętrzu. Cicha walka między pragnieniem pójścia dalej, a siłą trzymającą go przy wspomnieniach i uczuciach, które wciąż nie odeszły. Nawet próbując wypełnić pustkę innymi doświadczeniami, nic nie zapełnia przestrzeni, którą zostawiłaś. W nieoczekiwanych momentach drobne szczegóły budzą jego pamięć, sprawiając, że ta niewidzialna więź znów rezonuje. Ta historia się nie skończyła i nie skończy, dopóki oboje nie będziecie gotowi na to, co wszechświat dla was przygotował. Napisz w komentarzach. Przyjmuję tę wiadomość od aniołów, aby wzmocnić energię tego objawienia i otworzyć ścieżki do uzdrowienia. To, co przeżyliście, nie było zwykłym spotkaniem. Ta więź wykracza poza fizyczność, jest duchowa, to most łączący dwie dusze, które mimo upływu czasu i odległości pozostają splecione. Energia dzielona przez te serca bije mocno i prawdziwie. Więź, która podważa zasady przestrzeni i czasu. Gdy dwie dusze łączą się tak głęboko, więź staje się nieśmiertelna. Milczenie i odległość nie zmazują tego, co jest zapisane w istocie bytu, ponieważ prawdziwa miłość nigdy nie umiera, ona jedynie się przemienia i rośnie w innych wymiarach. Ta więź jest trudna do zrozumienia ludzkim umysłem, ponieważ przekracza logikę i zwykłe rozumienie. Anioły przypominają, że takie połączenia nie są łamane przez upływ czasu.
Nawet gdy wszystko zdaje się być w ciszy, energia pozostaje żywa i pulsująca, czekając na właściwy moment, by ujawnić prawdę i przynieść uzdrowienie. Oporność jest naturalna, to obrona przed bólem przeszłości, która jeszcze nie została całkowicie przepracowana. Jednak wszechświat zawsze działa na korzyść miłości i prawdy, przygotowując drogę do bardziej dojrzałego i świadomego spotkania. Nie ma nic przypadkowego w tym boskim planie. Każde wyzwanie, każde uczucie tęsknoty, każda chwila smutku służy wyższemu celowi nauki i duchowego wzrostu. Historia, która się między wami toczy, jest częścią większego planu, który wciąż jest realizowany. Prawdziwa miłość nie więzi, ona wyzwala, przemienia, prowadzi duszę ku światłu i ewolucji. Ta wolność gwarantuje, że to, co jest przeznaczone, zawsze odnajdzie drogę powrotną, we właściwym czasie. Polub ten film, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, aby więcej osób mogło dotknąć tej wiadomości i odnaleźć pocieszenie, nadzieję oraz światło. Proces uzdrowienia wymaga cierpliwości i oddania, ponieważ wszechświat nieustannie porusza się, ustawiając energię tak, aby spotkanie lub zrozumienie nastąpiły we właściwym czasie. Połączenie prawdziwych dusz jest nieśmiertelne i nie zależy od fizycznej obecności. Błogosławieństwa aniołów towarzyszą każdemu krokowi, nawet w chwilach ciszy i niepewności. Gdy jedna strona podąża ku osobistemu rozwojowi i miłości własnej, druga również jest prowadzona tą samą ścieżką światła i zrozumienia. Napisz w komentarzach Anioły uzdrowienia, aby wzmocnić energię tej wiadomości i pozwolić boskiemu światłu prowadzić ścieżkę przemiany i uzdrowienia. Samoświadomość i miłość własna to najcenniejsze dary, jakie można ofiarować duszy. Im głębiej następuje zrozumienie własnej istoty i boskich planów, tym bardziej serce otwiera się na przyjmowanie światła i miłości. Cierpliwość, wiara w proces oraz odwaga do dalszego podążania są kluczowe, aby prawdziwe uzdrowienie mogło się dokonać. Wszechświat zawsze przechowuje to, co najlepsze dla tych, którzy trwają na ścieżce światła. Nawet w najtrudniejszych chwilach światło zawsze jest obecne, oświetlając drogę i przynosząc nadzieję na lepsze dni. Błogosławieństwa, które nadejdą teraz, są owocem podróży pełnej wzrostu i nauki. Zaufaj, ponieważ to, co jest przeznaczone, nigdy nie ginie. Miłość, która łączy prawdziwe dusze, jest nieśmiertelna, a ta energia będzie dalej prowadzić, chronić i przygotowywać na przyszłość pełną uzdrowienia, spotkania i pokoju. Wrażliwość na dostrzeganie znaków wszechświata, nawet tych najmniejszych w codziennych sytuacjach, jest darem, który należy pielęgnować. Niespodziewany zapach przywołujący wspomnienia, melodia poruszająca głęboko serce lub powtarzający się sen z niewidzialnym przesłaniem, to subtelne formy duchowej komunikacji. Te znaki świadczą, że więź jest żywa, a wszechświat wciąż pracuje cicho, by dusze mogły znaleźć uzdrowienie i pokój, na które zasługują. Przyjmowanie i szanowanie tych znaków wzmacnia wiarę i pozwala kroczyć ścieżką z większą ufnością i nadzieją. W procesie poddania się i akceptacji objawia się boska miłość jako siła odnawiająca, odnawiająca energię duszy i przygotowująca grunt pod nowe możliwości. Każdy krok, nawet te pozornie małe lub niezauważalne, jest postępem w budowaniu świetlanej przyszłości. Cierpliwość, połączona z niezachwianą wiarą, otwiera drzwi do spotkania z prawdą wewnętrzną i z drugim człowiekiem we właściwym czasie. Uznanie, że wszystko układa się ku wspólnemu dobru, przynosi spokój i odwagę, by podążać ścieżką duchowej przemiany, wiedząc, że prawdziwa miłość przekracza wszelkie wyzwania i nigdy nie opuszcza. Niech boskie światło otacza i chroni każdy krok tej drogi. Niech pokój wypełni serce, a nadzieja rozkwita z każdym nowym świtem. Niech święte połączenie dusz rozświetla drogę, prowadząc zawsze ku prawdziwej miłości i wolności ducha. Niech obecność aniołów przynosi ukojenie, siłę i jasność. Niech ta podróż będzie błogosławiona, pełna błogosławieństw i światła. Amen.